Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, wielki test dwójeczek. Wzięłam wszystko, co było dostępne u nas w kolekturze. A ze zdrapek mamy Super siedem, pensyjkę, szczęśliwa pięćdziesiątka, Super trzynaście i wszystko razy dwa. I kochani, to samo z losikami. Wszystkie dostępne losiki za dwa złote w podwójnej ilości. Czyli mamy szybką kasę, szybką piłkę, no i oczywiście świneczkę. A w dzisiejszym odcinku będziemy pozdrawiać, wysyłać serduszka, ściskać i przesyłać buziaki Ewunika. A dla sprostowania Ewcia K zero jeden zero cztery, tak kochanie, o Ciebie chodzi. Dziękuję Ci ślicznie za obecność na odcinkach, za przecudne komentarze, za przemiłe towarzystwo i kochaniutka, wszystkiego dobrego dla Ciebie. Dużo zdrówka i uśmiechu i samych dobroci, moja droga. Także słoneczko, trzymaj dzisiaj mocno kciuki. Może i któraś z dwójeczek nam dziś zaszaleje. I wiecie co? Najpierw weźmiemy się za losidełka, zdrapki zostawimy na potem, a z losami pojedziemy tak jak lecą. I kochani, pierwsza przed nami szybka piłka. I jedziemy. Sześć takich samych symboli tutaj potrzebujemy, aby wygrać. Co najmniej zwrocik. No dobra, to korki. Mamy jeden korek, jest i drugi korek, trzeciego nie mamy. Monetki jedna, druga. I puchary również mamy dwa. No to kochani, mamy dwa złote. No dobre rozpoczęcie. Dwójeczka się sypła, no pierwszy los się zwrócił. No póki co jesteśmy na zero. No to zerknijmy do drugiej szybkiej kasy. I te same zasady. Piłeczkę. Mamy jedną. Są dwie koszulki i też dwie monety, ale o jeden symbol za mało. No tutaj bez wygranej. No to teraz zerknijmy do świnki. Co pod świnką musi być w jej wnętrzu? No to ósemka. Nie ma. Dwadzieścia dziewięć. Siódemka. Brak i szesnaście. No nie mamy. Świnka pusta. No zobaczymy, jak tutaj druga runda, nie? Szesnaście. Nie mamy. Dwadzieścia osiem. Brak. Dwadzieścia jeden. Nie ma. I dwadzieścia cztery. No również brak. No zobaczcie, obydwie świnki puste. No to zerknijmy jeszcze do szybkiej kasy. Tutaj musimy ułożyć linię. No i miło by było, gdyby ona nam się ułożyła. To tak, koniczynka, koniczynka jest, dolarka nie ma, karty są, worka nie ma, ale to jest i kochani, mamy dwójeczkę. Także drugi los wygrany. A to na tą stronę wygrane idą. No to ostatni z losików. Szybka kasa. No może nam coś dołoży. Kostki, kostki mamy, wisienki są, gwiazda jest, świnka jest, diamentu nie ma. Do kosza.
No zdecydowana większość losów, no była dzisiaj pusta. No to jedziemy, kochani, ze zdrapkami. I tutaj zrobimy sobie dwa kółeczka, bo będziemy przekładać je na zmianę. No to jedziemy. Pierwsza na ruszt. Super trzynaście, numerek osiemnasty. Także jak widzimy pełnoletnia. I kochani, zaciśnijcie mocno kciuki. No to szukamy tej trzynastki. A mamy pięćdziesiąt dwa, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy. O, jakie wysokie te liczby. O, osiemnastka bliżej. dwadzieścia dziewięć, a na koniec siedemnaście. Trzynastki nie ma, zdrapka pusta. To teraz super siódemka, numerek osiemdziesiąty dziewiąty i szukamy, moi drodzy, siódemki. Obojętnie jaki kolor, fajnie by było, gdyby wpadła. No to teraz zmiana sprzętu, może ten będzie szczęśliwszy, a mamy ósemkę, jest szóstka, jest dziewiątka, no oddalamy się od tej siódemki. Kolejna czwóreczka, mamy piątkę, trójka i na końcu również siódemki nie mamy. To nie czekajmy, bierzmy w obroty teraz pensyjkę, a tutaj numerek czterdziesty drugi. Szukamy dwa razy napisu pensja, a oprócz niego, oby nie trafić w kontrolne, szukamy osiemnastki i dwadzieścia sześć. No może i nam się pojawi tutaj w pliczkach. A zaczynamy dwunastką. Trzynastka. Jedynka, no stanowczo za mało. No mamy pierwszą pensję. Miło by było, gdyby jeszcze druga się pokazała. Kolejna trzydziestka i na sam koniec mamy siódemkę. Siódemkę chcieliśmy w super siódemce, a tutaj ona nam nic nie daje. No to teraz jedziemy do szybkiej pięćdziesiątki, a tutaj numerek sześćdziesiąty siódmy. No kochani, jedziemy. Trzy takie same kwoty. I zaczynamy od głównej wygranej. Dalej mamy stówkę. O, druga stówka. No miło się zapowiada. Kolejna pięćdziesiątka. Druga pięćdziesiątka. No są szanse. Nikłe, ale są. Kolejna czwóreczka. Czwóreczka. No moi drodzy, mamy szansę na stówkę, pięćdziesiątkę albo czwórkę. A i szkoda, że to jedno zero więcej tu było, co? No i zobaczcie, druga pięćsetka. No podwójnie to się nie liczy, ale w bonusie mamy szansę na pięćdziesiąt złotych. No jeżeli będzie tu pięć dyszek. A mamy co? A mamy tutaj dukaty. Także kochani, no kolejna zdrapka pusta. To była pierwsza runda, a teraz druga runda w zdrapkach. Super trzynaście, numerek siedemdziesiąty. No i szukamy tej trzynastki. A zaczynamy od dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i na końcu również trzynastki nie mamy. No zobaczcie, jaka seria idzie. Póki co to mamy wygrane tylko w losach, a zostały nam tylko trzy zdrapki. To kolejna pięćdziesiątka, numerek sześćdziesiąty dziewiąty. No chyba teraz jakoś po kolei nie lecimy. No więc szukamy. I tutaj mamy główną, tam też zaczynaliśmy od głównej. O, zobaczcie, druga główna. No może i trzecia nam tu wpadnie. Dwójeczka. No, o dwa zera za mało.
Tutaj stówka, druga dwójeczka, no mamy szansę na tą dwójkę. No dobry i zwrocik. Druga stówka, pięćdziesiątka i na koniec, zobaczcie, nawet tej dwójki nie dostaliśmy. A w bonusie? Czy tu będzie pięć dyszek? No nie ma. Jest diamencik. No kochani, przedostatnia zdrapka. Pensyjka, a tutaj numerek sześćdziesiąty szósty. No to lecimy. No kciuków nie puszczajcie, tu jeszcze może się wydarzyć. I mamy tak, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć. No to jedziemy. O, już blisko było. Ta trójeczka tu fajnie zwiastowała. Kolejna pensyjka. dwadzieścia cztery, czternaście, dwadzieścia pięć. O, omsknęło się o jeden, a na koniec znowu oboczek. Także zobaczcie, i pensyjka tutaj pusta. No, póki co to wam powiem, losy górą. Nieznacznie, ale górą. To ostatnia zdrapka, super siódemka, a numerek mamy czterdziesty. No kochani, czy ta siódemka nam się tutaj pojawi? No, zaczynamy od piątki. Kolejna dziewiątka, ósemka, dwójeczka, trójka, szóstka i na koniec ostatnie słowo w tej zdrapce ma czwórka. Także zobaczcie, i super siódemka się nie wyłamała. Podsumowanie naszej dzisiejszej przygody jest takie, że moi drodzy, ze zdrapek tutaj nie ma się czym chwalić, a jedyne wygrane, jakie nam wpadły, to były w tych dwóch losikach. cztery złote odzyskaliśmy, a więc zera nie było. Oczywiście mogło być lepiej, no ale mogło być też gorzej. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam Ewunię. Oczywiście zachęcam do pozostawiania właśnie dla Ewuni serduszek w komentarzach. Szepnijcie jej na uszko też miłe słówko, a na pewno się ucieszy. A teraz już żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i zanim Wam pomacham, to jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, fioletowy, pamiętacie? Z odcinka paczkowego? Jak fioletowy to very happy. W dobrym humorze nawet mi nie przeszkadzają te dzisiejsze pustaki. A teraz już możemy sobie pomachać na pożegnanie. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam pięknego dnia. Do następnego. Pa!